O Maltańczykach wspominał już Arystoteles. Ich historia sięga nawet czasów Ramzesa. Z tamtego okresu pochodzi grobowiec, w którym odnaleziono statuetkę przypominającą psa o cechach Maltańczyka. Bez wątpienia jest to jedna z najstarszych ras psów do towarzystwa, które żyją po dziś dzień. Nie oznacza to jednak, że Maltańczyki służyły zawsze do zabawiania swoich opiekunów. Nazwa tej rasy psów z całą pewnością nie pochodzi od wyspy Malty. Wizerunek podobnego do Maltańczyków psa odkryto na amforze sprzed dwóch i pół tysiąca lat, na której widnieje napis Melitae, sugerujący, iż nazwa tych psów może pochodzić od adriatyckiej wyspy Melity, którą wzięto na Maltę. Dziś sugeruje się, że nazwa rasy pochodzi od semickiego słowa malat, oznaczającego przystań czy port. Pierwotnie psy tej rasy zamieszkiwały bowiem porty środkowego obszaru Morza Śródziemnego, gdzie służyły do polowań na szczury, choć już za czasów cesarza Klaudiusza Maltańczyki trafiły na cesarski dwór. Warto jednak pamiętać, że psy tej rasy to prawdziwi podróżnicy, którzy z Egiptu przez Grecję i Rzym dotarły nawet do Francji, gdzie zadomowiły się na królewskich dworach. Formalny początek hodowli Maltańczyków w Europie wyznaczony został na tysiąc osiemsetny rok. Wzorzec rasy został z kolei opracowany i zatwierdzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku przez Międzynarodową Federację Kynologiczną. Maltańczyk cieszy się długą historią. Pierwsze wzmianki o rasie pochodzą już z tysiąc trzysta dwudziestego roku. Pierwsza krajowa wystawa w Polsce, na której pokazano Maltańczyka, odbyła się w roku tysiąc dziewięćsetnym. Po drugiej wojnie światowej rozpoczęto prace rekonstrukcyjne rasy, a jedną z najsłynniejszych polskich hodowli stała się Biała Chryzantema, która została założona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. To niewielki piesek o głowie nieznacznie dłuższej niż kufa. Nosek Maltańczyka zawsze jest czarny, okrągły, duży z rozwartymi nozdrzami. Czarne są też krawędzie warg i trzecia powieka. Oczy pieska są żywe, z czarną obramówką, w kolorze ciemnej orchy, z niewidoczną białkówką. Na głowie widoczne wysoko osadzone uszy, kształtem zbliżone do trójkąta. Uszy noszone są blisko głowy, delikatnie uniesione. Jego grzbiet jest prosty, wieńczy go ogon osadzony na wysokości zadu. Małe ciałko noszą proste, ustawione równoległe kończyny o okrągłych łapkach. Długość życia Maltańczyka waha się od dwunastu do piętnastu lat. To jedne z najlepszych psów do towarzystwa. Ich rodzinny charakter powoduje, że będą doskonałymi towarzyszami dla rodzin z dziećmi. Choć należy uważać na sposób zabawy pomiędzy nimi a dziećmi. Mimo radosnego usposobienia i małych rozmiarów, Maltańczyki z całą pewnością nie powinny być traktowane jak maskotki.
Psy tej rasy lubią aktywność, potrzebują atencji podczas zabaw oraz długich spacerów połączonych z aportowaniem. Ich wrodzona inteligencja powoduje, że jest to rasa dobrze przyswajająca sobie polecenia treningowe, chętnie ucząc się również sztuczek. Maltańczyki bardzo mocno przywiązują się do opiekunów, dlatego mogą ciężko znosić samotność. Długa rozłąka może skłonić Maltańczyka do zorganizowania sobie czasu, a opiekun po powrocie do domu może być mocno zaskoczony. Jest to rasa mocno uczuciowa, dlatego nie powinno się ich karcić. Maltańczyki nie mają instynktu drapieżnika, co też powoduje, że dobrze znoszą towarzystwo innych zwierząt domowych, w tym nawet kotów. W stosunku do obcych ludzi mogą być nieufne, jednak skończy się tylko na obszczekaniu. Są dosyć szczekliwe. Wyjątkiem nie będą tutaj tylko i wyłącznie psy, które nie zostały nauczone pozostawiania samego w domu. To rasa, która cieszy się ogólnie dobrym zdrowiem. Występują u niej jednak choroby charakterystyczne dla psów ras małych, na przykład problemy z kamieniem nazębnym, który prowadzi do zapalenia dziąseł, a w skrajnych sytuacjach utraty zębów. Maltańczyki dosyć łatwo przybierają na wadze, co może przyczynić się do zwichnięć rzepki, problemów ze stawami, często występujących u psów ras małych. Innym, często występującym problemem są zatykające się kanaliki łzowe oraz cukrzyca. Podrażnienia oczu mogą być wywoływane przez długie włosy. Maltańczyki to psy podatne na alergie. Dieta Maltańczyków powinna być przestrzegana rygorystycznie przez opiekunów. Należy stosować się do wielkości porcji określonych przez producenta. Do dziennej porcji należy też wliczać podawane pomiędzy posiłkami przekąski. Pies może być karmiony suchymi, jak i mokrymi karmami gotowymi, a także inną dietą. W przypadku psów ras małych każdy dodatkowy kilogram masy ciała może być przyczynkiem do pojawienia się wielu chorób, na przykład cukrzycy, problemów z sercem czy stawami. Warto pamiętać o tym, by karmić psa wysokiej jakości karmami z odpowiednią zawartością mięsa. Z całą pewnością maltańczyki nie powinny być karmione tak zwanymi karmami marketowymi. Pielęgnowanie maltańczyka jest bardzo czasochłonne i wymaga odpowiedniego przygotowania od opiekuna. Długi włos wymaga codziennego szczotkowania. By nie doszło do skołtunienia, za pomocą szczotki z naturalnym włosiem. Można też zastosować odżywki do rozczesywania sierści. Psa, który nie jest wystawowy, można kąpać w miarę potrzeby, korzystając przy tym z szamponów dla psów o białej maści. Po każdej kąpieli maltańczyk powinien zostać dokładnie wysuszony suszarką. Podczas pielęgnacji należy zwrócić szczególną uwagę na oczy. By uniknąć brudnych zacieków pod oczami, należy te przestrzenie przemywać każdego dnia za pomocą wacików nasączonych, na przykład borasolem.
Systematycznie należy też myć zęby oraz usuwać włosy z wnętrza uszu. Raz na dwa tygodnie należy kontrolować długość pazurów, zwłaszcza u Maltańczyków, które nie wychodzą na dłuższe spacery. Maltańczyki to bardzo inteligentna rasa, która szybko się uczy. Ze względu na ich dużą wrażliwość należy wykorzystywać pozytywne metody treningowe oraz unikać karcenia. Proces nauki posłuszeństwa najlepiej zacząć już za szczeniaka. Zalety Maltańczyka to na pewno to, że jest bardzo rodzinnym psem, że jest inteligentny, że to rasa psów, która lubi zabawy i to, że akceptuje inne zwierzęta. Co do jego wad, na pewno musimy powiedzieć o tym, że jest dosyć szczekliwy, wymaga czasochłonnej pielęgnacji i źle znosi samotność. Co ciekawe, Maltańczyki nie linieją, ponieważ ich okrywa to włosy, a nie sierść. Dobrze nadają się dla osób z alergią. W przeszłości wierzono, że biały maltańczyk położony w nogach łóżka może uleczyć reumatyzm. Maltańczyk miniatura nie istnieje. To wymysł pseudohodowców, który na trendzie miniaturyzacji chce zwiększyć sprzedaż psów. Cena maltańczyka z hodowli waha się od dwóch do trzech tysięcy złotych. Kupując maltańczyka z hodowli warto sprawdzić, w jakich warunkach żyją szczenięta oraz jaka jest kondycja matki. Jeżeli hodowca nie chce pokazać innych zwierząt, to powinno to wzbudzić czujność. Dodatkowo każdy hodowca, który prowadzi legalną hodowlę, ma obowiązek wydać razem z psem metrykę, która posłuży do wyrobienia rodowodu. Maltańczyk to pies, który doskonale nada się dla rodzin z młodszymi dziećmi, jak i dla osób starszych, które lubią spędzać czas aktywnie. Maltańczyk powinien wychodzić na spacer trzy razy dziennie o stałych porach. Niektórzy mówią, że maltańczyki płaczą. Jednak dosłownie nie. Mają kanaliki łzowe produkujące łzy, których zadaniem jest nawilżanie oczu. Maltańczyki mogą mieć problem z zapchaniem kanalików łzowych.